Także witajcie w odcinku z Research Day, a no tak, Research Day, to jest prawdziwy Research Day, bo jest od jedenastej do dwudziestej. Także prawdziwy w końcu Research Day z Lotadem i Shiny Castformem. Ja byłem w pracy, na szczęście udało się tak, że jestem wcześniej poza pracą niż miałem być później poza pracą, to dzięki mamie, mama pozdrawiam. Yy, na yy, godzinę, którą? Yy, w pół do piątej? No w pół do piątej załóżmy. Yy, moja sytuacja z questami wygląda tak, że nie wiem, ile zrobiłem questów zupełnie, ale mam dwa Shiny Lotady i trzy Shiny Castformy, także jest spoko. I mam również Lotada z questa setkę. L, O, T, O, to jest setka, żeby nie było, że kłamie, dwieście pięćdziesiąt sześć C P to jest setka, Aparice, Wonder, H P, Attack, Defense i Exit to jest Lotad setka. Szkoda, że nie był Shiny. Teraz odbierzemy sobie dwa questy, zobaczymy, czy mamy Shiny Lotada kolejnego, bo mi brakuje jednego, żeby mieć pełną rodzinkę. Nie, ten nie jest Shiny. Jest do dupy. Kolejny. Jest Shiny, a już chciałem powiedzieć, że nie jest Shiny. dwa, cztery, pięć, taki sobie. Złota malina standardowo, ultra ball, ball, żeby to szybko było na triku, ale zaatakował. Jeszcze raz na triku. Great, tutaj cyk. Siedzi, siedzi. Tutaj od razu jest Ekans, który jest boosted weather, boosted Pokemon by weather. Więc jak go złapię, to zrobię kolejnego questa, ale na triku chyba nie zrobię, bo trik się właśnie chyba skończył. Tak, jest błąd. Także bez trika, szybko łapiemy. Zrobimy sobie park oliwski, potem pojedziemy sobie gdzieś dalej, bo znaleźliśmy Kinoplexa ze swoją drugą połówką. To ich porwiemy. Każdy Kinoplexa z odcinków zna.
Fame dojebany, nie?
<laughs> Czekaj, zanim quest, tu jest jeszcze Castform, może będzie Shiny. Nie jest Shiny. Dobra, to wracamy, tutaj jest quest do odebrania, Claim Rewards. Nie jest Shiny Lotad. Jest szrotowy, także my lecimy dalej i zobaczymy się dalej. Czekaj. Widać, nie widać. Ostatnie, kolejne questy sobie odbierzemy teraz. Kolejny będzie nie Shiny. Lecimy dalej. Kolejny będzie też nie Shiny. Trudno się mówi. A my... Te... O, ale zmarnowałem piłkę. A my teraz sobie zbierzemy kolejne questy, a przy okazji zrobimy sobie Giratinę, także nagramy Giratinę.
Dobra, tak jak mówiłem, teraz raid na Giratinę. Giratinę w tym firm, w firmie, w formie Alerted. Szybko, miło i przyjemnie, potem polecimy dalej po parku zrobić questy. Będą jakieś questy do odebrania, to się nagra. Oczywiście ewolucja też się nagra. W dalszej części odcinka będziecie, mo będziecie mogli zobaczyć swoje dzisiejsze shiny złapane. Kto widział post na grupie, kto dodał swoje foto, to zobaczy swoje shiny zdobycze z dzisiaj. I ciekawe, czy pozna swoje. Zobaczymy. Ja ogólnie dzisiaj mam jakiś problem z telefonem, bo nie chce mi się gotcha połączyć. Była połączona, potem wyłączyłem poksy, włączyłem poksy i nie chciało się znaleźć. Także całkowicie stwierdziłem, a rozłączę gotchę w aplikacji. Wszedłem z powrotem w aplikację, nie chcę się połączyć, muszę tam pokombinować, nie wiem, może pamięć wyczyścić, jeszcze zobaczę. Nie chciało mi się bawić. Yy, kontry na to to chyba każdy zna. Nie ma co się nad tym tutaj zastanawiać. Ja wziąłem mamolochy, bo stwierdziłem, że mam już to lobby ustawione, więc będzie idealnie, efektywnie i tak jak powinno być. Taki Research Day jak dzisiaj uważam, że jest bardzo fajny, że trwa aż tyle godzin. Także to jest w końcu Research Day, a nie Free Hour Research. Schodzi. Jaka jest setka? Nie pamiętam, nie byłem przygotowany na to, nie pamiętam. Co ja tutaj mam? tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem, nic mi to nie mówi.
Mam gorszą.
Ale trzy rare candy. Dobra, złapię ten szrot szybko. Cyku, cyku. Złapmy ten szrot, a to może setkę łapie.
Nie, to nie jest.
Nie, setka to nie jest na pewno. tysiąc osiemset coś jest chyba setka. Miałem sam już, nie wiem, czekaj, ile miałem? A już zapałem, to się zaraz dowiem, co zapałem. Pamiętajcie, w sekcji, w sekcji komentarzy dajcie znać, jak wam się podoba aż tak długi Research Day o Caught My Transfer. Także nic ciekawego. Jak wam się podoba taki długi Research Day, pamiętajcie o linkach w opisie, a my lecimy dalej robić questy, questy, questy.
I'm gonna smile and say I hope you're. I'm gonna smile and say I hope you're feeling.
Better. Smile and say I hope you're feeling. I'm gonna smile and say I hope you're feeling better. And make believe it came from you.
I zmieniliśmy całkowicie lokację, czyli jesteśmy teraz na Starym Mieście, zresztą to widać. Mamy do odebrania trzy questy, zanim trzy questy, czy Snubbull jest Shiny? Nie jest. Czy ten Castform jest Shiny? Nie jest. Czy drugi Castform, którego tu widzę, a właśnie zniknął? Nie. No dobra. Odbieramy questy. Pierwszy. Zwykły. I taki sobie. Drugi questik. Zwykły. I trzeci quest, który miałem. Zwykły. Także mam ile? Cztery, tak? Tak, cztery shiny dalej mam. O, dwa pięć jeden. Ale już mam setkę. Jakby był shiny, to było spoko. Tutaj od razu bierzemy questa. Jaki jest? Battle in a Gym. Zobaczymy się na odbieraniu.
What you're doing and listen.
I kolejne trzy questy, kurwa. I zwykły.
Wrony się z ciebie śmieją.
Jebać konfidentów czarnych. <laughs> Jaki to był racist. Dobra, kolejny drugi. Ten zwykły? Numer trzy. Numer trzy. O, ale mi strzeliło wszystko ładnie. Też zwykły? I castform? Też zwykły. To idziemy.
Nara.
Hello.
Za mną złota brama, chciałem powiedzieć. Zbrojownia, a ja mam Shiny Castforma. A Aga dalej nie ma Shiny Lotada. Także ja oddam jednego. My jeszcze zrobimy sobie paręset metrów do auta i będziemy to kończyć. Jak już będziemy w ciepłym samochodzie, to wtedy nagramy ewolucję. Bo już robi się chłodno, mega spadek temperatury z plus osiemnaście, dziewiętnaście na teraz nie wiem, chyba plus osiem. Siedzi. Tam może taki setek jak takie wysokie C P. tysiąc dwieście coś. Aparise? Not likely. Ale poczekaj jeszcze. Jakiegoś questa do odebrania jeszcze, na Lotada. Zwykły. I słaby. To lecimy dalej. Także event kończy się za trzy minuty, my jesteśmy już w domu, było fajnie, spoko. Zanim podsumowanie, zanim ewolucja, jeszcze mamy dwa castformy do sprawdzenia z Incensa i który jest zrespiony po prostu o tak o. Zwykły i zwykły. Aga w ogóle nie ma ani jednego Shiny Lotada, za to ma parę Shiny Castformów, ale ma jeszcze jakieś questy odłożone. Ja też mam jeszcze questy. Claim Reward. Zwykły. I słaby. Drugi. Zwykły. I teraz ja muszę zrobić Greata, żeby zrobić ostatniego questa. Zrobimy to. Cyk, cyk, cyk. Jest Greacik. Jest puszek. I zobaczymy, czy będzie jeszcze jakiś Shiny Lotad. Ostatnia szansa na Shiny Lotada tego Research Day'a. Cyk. Questik. Claim Reward. Zwykły. dwa, cztery, trzy. Dobra. Podsumowanie jest takie, że wpiszemy sobie w lupie Shiny Recent, czyli od najnowszych, i dzisiaj recent jest taki, że udało mi się złapać pięć Shiny Lotadów i cztery Shiny Castformy. Jak na to, ile grałem, jak miałem ułożony dzień, wynik jest dla mnie bardzo satysfakcjonujący. Także tutaj najwyższy Lotad takiego mam to jest dwa cztery osiem. dwa cztery osiem. On zostanie Shiny Ludicolo, który z tamtych zostanie Shiny Lombre. Pamiętajcie, że widzimy się niedługo w Warszawie. Pamiętajcie o wszystkich linkach w opisie. Dajcie znać w komentarzach, ile macie Shiny, jak wam się podobał taki naprawdę cały prawdziwy Research Day, bo to cały dzień trwało. Jak wam to się podobało, czy jesteście za, czy może jednak nie. I teraz leci Shiny Ludicolo. Shiny Ludicolo w ogóle jest zajebiste. Naprawdę wygląda o wiele lepiej niż jego wersja zwykła.
Shiny jest mega, zaraz zobaczymy. Takie wiecie, mm, ten taki jakby morska, morska zieleń, to jest bardzo spoko kolor. To jest Shiny Ludicolo. I tutaj szybko jeszcze jednego Castforma w Shiny Lombre i jesteśmy zadowoleni z tego eventu, jakby najbardziej nie, jakby nie patrzeć. Ja jestem zadowolony, mam nadzieję, że wy też jesteście zadowoleni. Questy były miłe i przyjemne. Eee, godziny były miłe i przyjemne. Ale na przykład wiem, że jedna osoba zrobiła dziewięćdziesiąt y, questów na Lotada i nie ma Shiny. Także tak to wyglądało. Jeżeli chodzi o Shiny Castformy, powiem tak, że duża szansa naprawdę, bo ile zapała dziewczyna Kinoplexa? trzynaście? trzynaście Shiny Castformów i trzy Shiny Lotady. Także też jej się udało, też jest spoko. Dzięki za uwagę, widzimy się już w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie, że widzimy się w Warszawie, w Warszawie, linki w opisie.
With bits of real panther.
Do zobaczenia, cześć.
So you know it's good. It's quite pungent. Oh, yeah. It stings the nostrils. In a good way. Yeah. Brian, I'm going to be honest with you. That smells like pure gasoline.
I zmieniliśmy cyk od nowa, kurwa.
No mów no.
Cyk jest, nie ma, kurwa.